Witam Was. Dzisiaj, jako że pogoda jest taka, jaka jest, zimowa sceneria, e, zamontujemy sobie do M T Z-ta e, światła polowe tylnie, bo jak wiecie, tam z przodu mamy. Założymy teraz tutaj tylne, takie porządne. Mieliśmy tu do tej pory takiego leda, to tak dawało światło, bo dawało, tak jakby świeciło, a nie chciało świecić. Także zamontujemy sobie takie same jak są z przodu. E, dwa tutaj takie pójdą. A jak mówię, jako że dzień jest krótki, pogoda nie dopisuje, także pobawimy się z tymi, z tymi światełkami. Zobaczymy, jak to będzie świecić. No na pewno tak, te z przodu sprawdzają się rewelacyjnie. Tam jak zaświeci, to, to naprawdę jest widno. I miejmy nadzieję, że tutaj będzie dokładnie to samo. Także zaczynamy zabawę. Zapraszam na montaż. Dobra, odmierzymy sobie to. Oczywiście okulary nieodzowne. I teraz tutaj sobie rozstaw. To mamy gdzieś dziewiętnaście centymetrów. I tu mamy sześć. O, myślę, że tak gdzieś by to musiało być. osiem. O, coś takiego. Coś takiego. I to tu mamy od zawiasy. No, siedem centymetrów od zawiasy. Dobra. Napunktujemy to. Tak, na początek sobie wywiercimy otwory pod nakrętki. Zanitujemy. E, zanitujemy i później o otwory sobie wywiercimy na przewody. Zobaczymy, jak one tam mniej więcej wychodzą. No i co? Ten przewód będziemy musieli doprowadzić tutaj, e, tam ściągnę w środku e, tą tapicerkę i spróbujemy go tam jakoś przeprowadzić. Nie wiem, jak on tam idzie. Zobaczymy. Także jedziemy otwory.
Dobra, otwory mamy powiercone. E, to nitujemy nakrętki. No i już mamy coś przygotowane. O, o kurde. Są grube to. Jest ciężko. Ale no, ładnie zanitowana jedna. Do takich grubych to są ósemki. By się przydały takie nitownice z tymi ramionami. Dobra, zakręcimy sobie te uchwyty. Nie wiem, czy na taką odległość. No, spoko. Wyciągnąłem siłownik. E, co się dzieje? Jak się zostawia, kurde, siłowniki na zimę, to na wiosnę już jest po nich. Już nie trzymają. Więc na zimę wyciągam siłowniki, żeby troszkę dłużej wytrzymały. Dobra. Montujemy teraz lampę. O kurde. Jedna. No, jedna jest. I teraz druga. <clears throat> O, i teraz się już przeniesiemy do środka i tam trzeba będzie popracować nad podłączeniem. O, one jeszcze są tu luźne, nie, nie, nie są dokręcone, bo to dopiero będziemy ustawiać. Ale, ale se to tak wygląda. No, nie przeszkadza okno, że to wyrzucimy tu tego dziada. No i przenosimy się do środka. Teraz tam musimy e, odszukać, gdzie ten kabel tam wchodzi. No i przeciągnąć go i połączyć to wszystko. Ok, ściągniemy to. Ho, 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 to tu jest zabudowane strasznie. Powiem tak. Miałem nadzieję, że tu są jakieś otwory takie, żebym sobie mógł z tym kabelkiem tutaj jechać, ale tu nie ma nic. Hmm. Tu idzie jakiś kabel. Tak mi to troszkę ściągać tą lampę nie za bardzo mi się chce. Ale nie wiem, czy nie będzie wyjścia.
I tu nam idzie. I on tu wchodzi do słupka. To jest ten. To jest ten nasz pożądany kabel. Dobra, idę go wyciągnąć tam z tej dziury. I nie wiem, czy nie zrobię tutaj takich otworów sobie rewizyjnych. No to by było chyba najlepsze wyjście. Dobra. Dobra, udało mi się poprzeciągać te przewody. E, I teraz tak. Tu sobie zarobimy. Założymy konektorki. Troszkę obetnę, bo taki sztywny jest. Jest go tam w cholery, to tego też w sumie skrócimy troszkę. Jest drugi. Teraz tak, ta koszulka wystarczy? Wystarczy. To co? Tutaj mam wszystko. Tu jest wszystko. Więc de facto mogę to schować. O, tak. I tutaj to samo. Do dziurki z dziadem. I sobie to przymaskujemy. No to co? Mamy to tu wszystko. Eee, chwila prawdy. Może go kurde zapalę. Zapalę go.
Jedzie. Świeci. No i już idziemy popatrzeć, co to jest. Ja tu ich tak nie ustawię. Dopiero faktycznie jak się wyjedzie w pole, to trzeba będzie ustawić, żeby odpowiednio świeciły pod odpowiednim kątem. Ale jest naprawdę. To mi się podoba. I tym optymistycznym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego. Hej!